Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus ukazał się znowu nad Morzem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, czy nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi i rzucił się w morze. Reszta uczniów dobiła łodzią, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli żarzące się na ziemi węgle, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, któreście teraz ułowili. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania: kto ty jesteś? Bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im podobnie i rybę. To już trzeci raz, jak Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie. Pokazuje nam dzisiaj Pan Bóg swoje prawdy, swoje Boże prawa. Pokazuje nam je w historii znowu świętego Piotra. Dużo nam przez świętego Piotra w Ewangelii Pan Jezus tłumaczy. Przypomnijmy sobie, jak opisuje to Ewangelia świętego Łukasza, pierwszy raz, tak jak zapisane jest w Ewangelii, być może było jakieś spotkanie niezapisane, ale pierwszy raz spotkali się w domu teściowej Piotra. Tam Jezus przyszedł i uzdrowił jego teściową Piotrowi. Na pewno to wzbudziło zachwyt we wszystkich, także i w tym człowieku, ale potem Piotr wrócił do swoich łodzi. To jest, kochani, taka prawda, że my po okresie fascynacji, po okresie pierwszego powołania, to może być w małżeństwie, Czy w kapłaństwie, czy w życiu zakonnym jest pierwszy entuzjazm, spotkanie z Jezusem, nieprawdopodobne przeżycia duchowe, a potem gdzieś po cichu wracamy do swoich sieci. Ile dziewczyn było samotnych, poznało chłopaka, egzaltacja, entuzjazm, zakochanie, miłość, ślub, pierwsze dziecko, no buzi, buzi, całowanie, kwiatki, a po 7 latach znowu ta sama samotność, co przed ślubem, tylko jeszcze spotęgowana do tego, że tak się dałam głupio nabrać i taka wielka moja nadzieja upadła. Ile ludzi w małżeństwie jest totalnie samotnych. Wrócili z powrotem do swoich sieci sprzed ślubu. I przychodzi Jezus Chrystus do wszystkich i do nas kapłanów, którzy też mamy pokusę, żeby się wyłączyć z takiego żywego duszpasterstwa, tylko stać się urzędnikami Kościoła. Przychodzi Jezus i powołuje po raz drugi. Każdego powołuje po raz drugi. I przyszedł do Piotra wtedy nad jezioro Genezaret, bo Piotr wrócił do swoich sieci, do swojego sposobu zarabiania na życie. Jezus chciał go powołać do nowego życia, a Piotr wrócił do starego życia. I tak jak mówię, po ślubie można wrócić do starego życia, do życia tym, że się plotkuje z koleżankami, że się ma swoją jakąś samotnię, że się oskarża wszystkich dokoła. Przyszedł Jezus po raz drugi do Piotra nad jezioro Genezaret i kazał mu zostawić sieci. Powiedział, będziesz odtąd łowił ludzi. Każdy z nas, kochani, być może ktoś z was przeżywa teraz po ślubie jakiś kryzys po latach. Pamiętajcie, to nie jest czas, że Bóg odszedł, tylko to jest czas drugiego powołania. Czym się różni pierwsze powołanie od drugiego? W pierwszym powołaniu był wiele entuzjazmu i nie wiedzieliśmy, na co idziemy. I proszę Państwa, nikt z narzeczonych nie wie, co to jest małżeństwo. Żaden kleryk nie wie, co to jest kapłaństwo. Pierw musi być iluzja, ułuda, fascynacja sutanną, będziemy razem mieszkać, no i ten seks bez grzechu będzie już w końcu po ślubie. Jakie to będzie cudowne, tyle razy w tygodniu to będzie można robić. A potem przychodzi rozczarowanie i Pan Bóg po kilku latach pyta małżonków, po kilku latach pyta kapłana. Wiesz już teraz, na czym to polega? Wiem. I wiesz, że to już jest nie do zrobienia? Wiem. No to cię teraz powołuję drugi raz. Bo do tej pory myślałeś, że to zrobisz sam. I każdemu z nas się tak jakoś wydaje. To, co Państwu często mówię, z radością słucham tych prognoz, które sami sobie stawiają narzeczeni. Proszę księdza, mój chłopak jest po prostu wyjątkowy. No tak się wydaje, no tak się gdzieś w głębi duszy, my też jak jesteśmy święceni, to się wydaje, że od nas się rozpocznie nowa epoka w dziejach duszpasterstwa w Kościele. A potem się okazuje, że to wszystko jest tak, jak było. Przychodzi Jezus do takiego wątpiącego księdza i męża i żony. Już teraz wiesz, zdumieli się uczniowie, kiedy się pytali Pana. Uczniowie zapytali Pana Jezusa, kto się w końcu zbawi? Na litość boską, Panie Jezu, podajesz nam tą naukę z dnia na dzień, czy ona tak nas przerasta? Panie Jezu, kto się zbawi? A Jezus odpowiedział prościutko i uczciwie. U ludzi to niemożliwe.
Po ludzku nikt z was się nie zbawi. Ale u Boga wszystko jest możliwe. I wiecie, po co są pierwsze lata małżeństwa? Po to, żeby się przekonać, że po ludzku to jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe. Z jedną kobietą 60 lat w zgodzie, w miłości, z dzieciakami płaczącymi ciągle czegoś chcą. Tyle lat razem to jest niemożliwe. Już teraz wiesz, że to jest niemożliwe? No wiem. No dobra, to zaczynam. To teraz cię zaczynam powoływać. Już wiesz, do kogo idziesz. I mówi Piotr mistrzu wtedy na tamtym spotkaniu nad jeziorem Genezaret. Całą noc łowiliśmy i niceśmy nie ułowili. Ilu z nas to może powtórzyć po latach? Tyle lat się starałem i te dzieci wychowywałem. 18 lat dzieci wychowywałem, syn mi poszedł do sekty. Nic nie ułowiłem. Nic nie ułowiłem. Tyle żeśmy z żoną się modlili wspólnie w domu i żeśmy się szanowali, żeśmy planowali i co? Nic nie ułowiłem, bo wszystko, rozwód wisi w powietrzu. Ale na Twoje słowo, Panie Jezu. Już nie, wtedy Piotr, kiedy zarzucał tą sieć nad jeziorem Genezaret, to już nie na swoje rybackie rozeznanie. On już wszystkie swoje chwyty rybackie wykorzystał w nocy. Już nic nie przyniosło skutku. Ale na Twoje słowo zarzucę tą sieć jeszcze raz. Otóż Jezus mu mówi, wyciągnęli wtedy to mnóstwo ryb, wielkie mnóstwo ryb. Jezus mówi, odtąd ludzi będziesz łowił. I to zdanie z Ewangelii Łukasza. I zostawili sieć i łódź i ojca i poszli za nim. No, piękny happy end. Tylko popatrzcie, co się dzieje. Mijają 3 lata. Jezus umiera, zmartwychwstaje. Oni tego Jezusa już nawet 2 razy spotkali, ale to, co mówiłem wam przed tygodniem. Jezus zmartwychwstał. No dobrze, ale z czegoś trzeba żyć, nie? Coś trzeba robić. No co, że Jezus zmartwychwstał? I Piotr mówi, idę łowić ryby. Idę łowić ryby. Powiedział mu Pan Jezus 3 lata temu, ludzi będziesz łowić, już nie ryby będziesz łowić. A Piotr mówi, idę łowić ryby. To jest podobno w ogóle takie zawołanie faceta bezradnego, idę na ryby. To nie jedna żona to usłyszała, kiedy mówiła, zrób coś z tym domem, z tymi dziećmi, idę na ryby. Piotr powtórzył ten wariant. Ale najgorsza rzecz, że wyszedł i wsiadł do łodzi. Przecież tą łódź zostawił, przecież już odciął się od... A właśnie, że się nie odciął. Ta łódka gdzieś była zaparkowana w jakimś doku. Proszę Państwa, my sobie zostawiamy nieraz wariant rezerwowy. Jakby Jezus nie wypalił, to chłopak przed ślubem mówi do swojej koleżanki z klasy, daj mi swój numer telefonu, będziemy w kontakcie jakby co. Zostawiam sobie jeszcze łódkę na wszelki wypadek, gdyby te moje powołanie, gdyby to łowienie ludzi. I wsiada do łodzi, łódź więc była.
Proszę Państwa, to nie chodziło, że oni chcieli złowić parę ryb, żeby coś tylko zjeść, bo byli głodni. Piotr wraca do swojego starego sposobu utrzymania życia. Nawet w języku polskim mówimy, z czego się utrzymujesz. Utrzymywać się na poziomie, utrzymywać się w pionie. Jak ktoś nie utrzymuje się, to upada. On, po pierwsze, wzięli łódź, sieci, to nie chodziło o dwie rybki. Oni chcieli wyłowić tych ryb dużo, a po drugie, dlaczego poszli nocą łowić? Żeby rano sprzedać na targu. Oni chcieli zacząć zarabiać pieniądze z powrotem, no bo Jezus no zmartwychwstał, no pięknie pokój z wam mówi nam, ale trzeba z czegoś żyć. I wielu ludzi mówi, no Jezus zmartwychwstał, ale ja muszę z czegoś żyć. Tam nie za bardzo to uczciwie ja to wszystko, tą firmę prowadzę, ale wie ksiądz, jakie jest życie? Mówią, no tak trzeba dzisiaj. Nie wierzysz, że cię Jezus utrzyma? To znaczy ja tutaj nie mówię, żebyście państwo, którzy jesteście powołani do życia w rodzinie, zaprzestali pracy zawodowej. Mi tutaj chodzi, że takie łowienie ryb poza Panem Jezusem jest symbolem wszelkiej nieuczciwej do końca pracy zawodowej. Że ktoś nie wierzy, że mu Pan Bóg da połów ryb z uczciwej pracy, z moralnego prowadzenia się. Nic nie ułowili. Znowu nic nie ułowili. I Jezus staje na brzegu i mówi, dzieci, czy nie macie nic do jedzenia? Mówi do nich dzieci. Często tutaj u świętej Anny sobie to mówimy, każdy z nas, albo wielu z nas nosi w sercu małe dziecko. Pamiętacie, byliśmy kiedyś w dzieciństwie wyśmiani, odrzuceni. Odrzuceni często przez najbliższych, przez ojca, przez matkę. Poranieni gdzieś. I to dziecko ciągle w nas drzemie. I to dziecko ciągle chce się zabezpieczyć przed tym bólem, który został mu kiedyś zadany, żeby on się ten ból już więcej nie powtórzył. To dlatego, kochani, ludzie rzucają się w wir pracy, robią kariery, budują jakieś ogromne domy, które stoją potem puste. To są małe dzieci, które ciągle jak z klocków budują budowlę, żeby być podziwiani. Żeby być podziwiani. Kiedy oni wypłynęli na to jezioro, żeby łowić ryby i sobie tych ryb nałowić i tym życie zapewnić, Jezus mówi, dzieci, co wy robicie? Do niejednego prezesa banku, który robi karierę, do niejednej kobiety, która się rzuca, język angielski, francuski, prawo jazdy, kung fu jeszcze skończę, Boże, dziecko, dziewczynko, dlaczego tak szalejesz w życiu? Dlaczego tak szalejesz? Bo ja się boję. Taka jest prawda. Oczywiście rozum wymyśla 100 innych argumentacji. Jezus do nich mówi, dzieci, złowiliście coś? Macie coś w ogóle do jedzenia? Nie, nic mówią. I sytuacja ich jest przerażająca, bo tak jak mówiłem przed tygodniem, cały czas grozi im śmierć strony Sanhedrynu. Zostali odrzuceni przez swoje środowisko, zostali wyklęci przez społeczeństwo żydowskie jako uczniowie tego zdrajcy Chrystusa. Jeszcze całą noc łowili nic, nawet jednej rybki nie złowili. I wtedy Piotr mówi, zarzućcie sieć po drugiej stronie. Kochani, spróbujcie jechać do Ustki na Hel i rybakowi, co całą noc łowił, powiedzieć, ty, słuchaj, a może byś zarzucił z tamtej strony? Ty, warszawiak, jedź mu tak powiedz. Przecież by ci powiedział, co ty się mądrzysz, człowiek, nie wiesz, czy myślisz, że ja nie wiem, jak się ryby łowi? I zobaczcie, całą noc łowili, a Jezus im daje super sposób, tak na pierwszy rzut oka, zarzuć z drugiej strony. Tak jakby całą noc tylko z jednej zarzucali.
Zarzucali pewnie z jednej, z drugiej, z trzeciej, z czwartej, z piątej strony zarzucali. Już zarzucali dookoła siebie we wszystkie strony. A Jezus daje taką radę. Zarzuć. I wiecie, co jest w tym piękne? Intuicyjnie to wyczuwam, że oni już byli naprawdę pokorni. Że oni już byli... Jest, proszę Państwa, taka pokora, jest w życiu człowieka taka nędza, jest w życiu człowieka taki głód, że już ci jest wszystko jedno. Że już ktoś do ciebie mówi dziecko i się nie denerwujesz. Przecież kiedy ktoś tam mówi dziecko, jakie dziecko, co za dziecko? A już jest taki głód, że ktoś do ciebie mówi dziecko, a ty już się na to godzisz. Jest już taka pokora i takie zwątpienie, że ktoś ci daje taką radę, zarzuć z drugiej strony, a ty mówisz dobrze, zarzucę z drugiej strony, zarzucę po prawej stronie. I wyciągnęli obfitość, nieprawdopodobną obfitość ryb, tak że nawet tej sieci nie mogli wyciągnąć. Kochani, to jest to, że przychodzimy do księdza w jakimś kryzysie, do kogoś, kogo potrzebujemy pomocy, małżeństwo mi się sypie, a ksiądz mówi, zacznij się modlić. No ale mi ksiądz dał radę, o Jezu. Ja myślałem, że ksiądz jakiś proszek da, żeby żonie do zupy wrzucić, żeby mnie pokochała. Proszę księdza, życie mi się wali. To zacznij czytać Biblię. O Jezu, ale rada. No, ale ksiądz wymyślił. To ja po to jechałem z Krakowa, żeby mi ksiądz to powiedział. Czytać Biblię. A to jest sposób. Po prostu weź sieć i zarzuć z drugiej strony. Tylko muszą być spełnione trzy warunki. Po pierwsze, musisz być głodny. Naprawdę głodny. Tak głodny, że już spokorniejesz i będziesz wykonywał polecenia Pana Jezusa. Dopóki się mądrzysz, dopóki masz jeszcze swój sposób na rozwiązanie swoich problemów, nie wyciągniesz tej obfitej sieci pochodzącej od Chrystusa. Musisz więc być po pierwsze naprawdę głodny. Zwróćcie uwagę, jak Jezus doprowadza ludzi do beznadziejnej sytuacji w Biblii często i wtedy wkracza do akcji. Mojżesz z jednej strony Morze Czerwone, z drugiej strony 600 rydwanów Faraona i Pan Bóg pyta: Mojżesz, masz jakieś pomysły? Żadnych. No to ja wkraczam do akcji. Łazarz umarł, jest w grobie. Nic, koniec, 3 dni już zaczyna śmierdzieć. Macie, proszę Państwa, jakieś pomysły co do Łazarza? Nie mamy. To ja Ci mówię, Łazarzu, wstaj. Wiecie, dlaczego nam Pan Bóg nie pomaga? Bo my ciągle mamy jeszcze pomysły. Jeszcze skoczę do Irlandii, kumpel mnie zapraszał, jeszcze tej żonie pokażę, co ja potrafię, jeszcze sobie tutaj. Naprawdę. Ludzie mówią tak, jak mi lekarz nie pomoże i msza święta, którą zamówiłem u świętej Anny, to jeszcze mam takiego bioenergoterapeutę, znajoma mi dawała numer telefonu. To jeszcze ten talizman podobno taki, karty tarota jeszcze coś mi powiedzą. Naprawdę. Ludzie mają jeszcze swoje sposoby. Pan Bóg pomaga takim, co mówią, Panie Boże, nie mam żadnego pomysłu. Proszę Państwa, jestem pod wrażeniem rozmowy z pewnym panem. Ja od razu go sprytnie zapytałem, czy ja to mogę powiedzieć na kazaniu świętej Anny. On się zgodził. Przyszedł do mnie niedawno mężczyzna który opowiedział mi historię swojego życia, związał się z dziewczyną, obydwoje byli zupełnie niepobożni, tam nawet wzięli ślub kościelny, chociaż on mówi, w zasadzie nie wiem, po co ten ślub kościelny żeśmy wzięli. No ale wzięliśmy ten ślub kościelny, a potem się zaczęły kłopoty z poczęciem dziecka, zaczęło się leczenie jej, jego, zaczęły się kryzysy w małżeństwie, zaczęło się psuć, ale w końcu dziecko się poczęło. Ten pan mówił, proszę księdza, to dziecko odmieniło moje życie. To dziecko wydobyło ze mnie coś, czego ja się w ogóle nie spodziewałem, że we mnie jest. Ja to dziecko tak pokochałem, ono było takie piękne, śliczne. Nabrałem jakiejś nadziei na to, że to małżeństwo się da uratować. No, ten dzieciak był dla mnie promieniem z innego świata. Ale jednak małżeństwa się nie dało za bardzo po ludzku ratować. Żona domagała się rozwodu, on się nie zgadzał. W końcu ten rozwód szedł i na którejś sprawie sądowej mówił mi ten pan, tu nastąpił gwóźdź programu, nawet tak mi powiedział. Żona wyciągnęła dokumenty i badania genetyczne, że to dziecko to nie jest moje dziecko. No to sąd już nie miał żadnych wątpliwości, rozwód. Wiem, że tego dziecka już nigdy nie zobaczy, nie mam do niego żadnych praw. Wszystko się zawaliło, proszę księdza. Wszystko. Wszystko. Nie mam nic do jedzenia. Tu żaden talizman nie pomoże. Potem poprosiłem jeszcze, żeby zrobić jeszcze raz te badania genetyczne. Rzeczywiście to nie jest moje dziecko. I o czym pogadamy, mówię, proszę pana? O Biblii. Wyjął Biblię, przyniósł do mnie Biblię Tysiąclecia. Niech mi ksiądz powie, jak interpretować Biblię. Nie chce pan rozmawiać o żonie, o swojej tragicznej sytuacji. Proszę księdza, jak o tym zaczniemy rozmawiać, to ja się powieszę. Wyjął Biblię, proszę państwa, i gadałem z facetem godzinę o Biblii. O Słowie Bożym, o potędze Boga, o psalmach. Nieprawdopodobna historia. A ktoś by mu powiedział, czytaj Biblię, głupia rada. Może prawnika szukaj, stary, może coś, może adopcja, może coś, może tą żonę, może jeszcze badania. Nie, proszę księdza, ja nie chcę już prawników. I czytaliśmy Biblię. To naprawdę działa. Bo kochani, teraz w okresie Wielkiej Nocy tyle razy mówimy, powiedział Jezus do Nikodema, kto się nie narodzi powtórnie, nie zobaczy Królestwa Niebieskiego. Co to się narodzić powtórnie? Co to jest w ogóle, co to się narodzić? Przepraszam, nie jestem tu biologiem, ale tak jak się rodzi człowiek, opuszcza łono matki i odcinają mu pępowinę. Narodzić się jest to zmienić styl karmienia. Do tej pory ten dzieciaczek przez 9 miesięcy karmił się przez pępowinę, a teraz się będzie karmił inaczej. Ja nie wiem, czym się ten kurczaczek karmi w jajku, ale jak z tego jajka wychodzi, to skorupka się rozbija, już nie ma powrotu. Nie wejdzie żadne dziecko z powrotem do łona matki, żadnego kurczaka nie wsadzimy z powrotem do skorupki, choć nie wiem, jakbyśmy go składali.
Otóż co to jest narodzić się? Odciąć się od pogańskiego sposobu żywienia, karmienia i wejść w świat Chrystusa. Proszę Państwa, nie dziwcie się, że Bóg tego od nas wymaga. Oj, ktoś powie, ksiądz tak radykalnie mówi, że to tak się odciąć od tego pogaństwa tak na 100%. Drogie Panie, a gdyby twój chłopak przed ślubem powiedział, powiem ci, droga moja narzeczono, a od jutra żono, jedną prawdę. Mam taką koleżankę. Ja sobie będę do niej raz na rok wpadał, jak będzie mi ciężko, ona mnie trochę popociesza. Która z was powiedziała, ja ci dam koleżankę, ja ci dam popociesza. No to raz na 5 lat będę do niej wpadał. O, w ogóle koniec z tą koleżanką. Jak się kogoś kocha miłością oblubieńczą, to się wyklucza jakiekolwiek kontakty. Pan Bóg nie popuści ci żadnej kochanki. A kochanką może być telewizor, praca, komórka, komputer, twoje hobby, twoje kłamstewka, którymi się bronisz. Pan Bóg nie popuści. Musisz z wszystkim zerwać. I dopiero zobaczysz Królestwo Niebieskie. I dopiero wyciągniesz sieć. Moi drodzy, osiągnięcia Piotra jako rybaka spisane na kartach Ewangelii są marne. On w zasadzie nic nie złowił sam. Znaczy dwa razy miał tę połowę obfite, ale to wszystko na słowo Pana Jezusa. Dopóki kombinował sam, to mu nic z tego nie wyszło. Bo nie miał zezwolenia. On miał zezwolenie na ludzi. Ty jesteś powołany do łowienia ludzi, a nie ryb, więc ryby ci już nie będą brały. Wiecie, dlaczego nam nieraz w życiu ryby nie biorą? Bo nie łowimy na tym jeziorze. Na to nie mamy zezwolenia. Pan Bóg powiedział do faceta jakiegoś jednego czy drugiego, będziesz mężem i ojcem. No to on się ożenił, spłodził dziecko, tylko że teraz jest pracownikiem firmy komputerowej. Wraca do domu o 22, wychodzi o 6 rano, z kumplami cały czas, nawet jak jest z żoną na wczasach, sprowadzanie komputerów z Hongkongu i w ogóle tutaj przepisuj te podania materiały. I to nie jest tak, że on jest ojcem i mężem i jedną z tych zajęć jego jest praca. Jest odwrotnie. On jest pracownikiem, biznesmenem, no i ma taką jeszcze uciążliwość, że ma żonę i dzieci. Musi niestety im poświęcać trochę czasu. Zmieniły się proporcje. I on łowi nie na tym jeziorze i nic nie złowi, proszę Państwa. To jest nieprawdopodobne, też przed tygodniem o tym mówiliśmy, co Jezus powiedział, beze mnie nic uczynić nie możecie. A wszystko to, co czynimy, budowane domy, zdobywane tytuły, jeśli nie masz powołania Bożego na to, nic nie złowisz. Nic nie złowisz. Proszę zwrócić uwagę na piękną scenę zapisaną na początku dziejów apostolskich. Po zesłaniu Ducha Świętego stanął Piotr i powiedział donośnym głosem. Zwróćcie uwagę, tutaj Pismo Święte nie mówi, jakim tonem powiedział Piotr, idę łowić ryby, ale możemy się domyśleć, że powiedział to głosem pewnym z rezygnacji. No idę łowić ryby. To oni powiedzieli, idziemy z tobą. Bo inni faceci często robią to, co robi ten najbardziej aktywny.
Idę mu. Natomiast tu staje Piotr po zesłaniu Ducha Świętego i mówi donośnym głosem, że wyście Jezusa ukrzyżowali, ale On zmartwychwstał, ludzie Go słuchają i mówią, co mamy robić? Nawróćcie się i ochrzcijcie się w imię Pana Jezusa. I podaje ewangelista, nawróciło się 3000 ludzi. Zaczął łowić Piotr. Na swoim jeziorze się znalazł. To, co mu Pan Jezus przykazał. Ludzi będziesz łowił. Natomiast jeśli nie łowisz na swoim jeziorze, tylko łowisz w swojej kałuży. Ludzie mają swoje kałuże, w których się taplają. To nic nie złowisz. W dzień zesłania Ducha Świętego Piotr złowił 3000 ludzi w sieć. 3000 ludzi. Kochani, wielu z nas zostało powołanych my księża do łowienia ludzi. Wy zostaliście powołani, żeby dzieci swoje złowić, wychować mocą Bożą. W małżeństwie, żeby ta miłość była żywa, gorąca, nie tylko jakaś egzystencja, jakaś wegetacja. I to wszystko ma być napełniane Słowem Bożym, mocą sakramentu, życiem Kościoła. Życiem Kościoła. Niech nam te prawdy przypomni dzisiejsza Ewangelia, niech nam przypomną dzisiejsze czytania, niech nam przypomni dzisiejszy dzień. Zapytaj się, na którym jeziorze łowię i czy mam zezwolenie na to jezioro, czy do tego zostałem powołany, czy gdzieś nie wróciłem do swoich sieci i swoich ryb, czy rzeczywiście godzę się na ten pomysł Pana Boga, żebym pierw mnie wygłodzić i doprowadzić do jakiejś wielkiej determinacji, która będzie tą mocą, która mi pomoże wejść w trudne prawo Ewangelii. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Chrystusowi, który zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, jest w naszym zgromadzeniu, przenika nasze myśli, serca i dusze. Przedstawmy nasze prośby i błagania. Módlmy się za Kościół Święty, aby pozwalał rozpoznawać swoich wiernych Chrystusa po obfitości darów, by ludzie w Kościele czuli się, dostrzegali, doświadczali ogromu Bożej miłości. Potem poznawali Pana. Ciebie prosimy. Pomódlmy się za wszystkich biskupów i kapłanów, by przede wszystkim troszczyli się o dobro duchowe wiernych, by byli rybakami dusz ludzkich. Ciebie prosimy. Pomódlmy się za wszystkich ludzi świeckich powołanych do życia w małżeństwie, którzy już są po ślubie, by pamiętali o swoim powołaniu. Powołaniem mężczyzn nie jest zarabianie pieniędzy. To jest tylko jeden z elementów powołania. Powołaniem jest być ochroniarzem żony i wodzem duchowym dla swoich synów i córek. Pomódlmy się za kobiety, by pamiętały, że ich rolą nie jest tylko gotowanie, sprzątanie i projektowanie domów, ale także pomoc mężczyźnie i bycie wzorem modlitwy, pokory także dla swoich dzieci. Ciebie prosimy.
Pomódlmy się za tych wszystkich, którzy przeżywają właśnie kryzys rozczarowania po kilku, kilkunastu latach. Nieraz ten kryzys przychodzi po kilkunastu tygodniach. By pamiętali, że to nie czas może końca, ale czas drugiego powołania, wejścia już teraz w ten realizm życia małżeńskiego, kapłańskiego czy zakonnego. Ciebie prosimy. Pomódlmy się za zmarłych, świętej pamięci Mariusza Pucek, Michalinę, Feliksa Ostrowskich, o obfitość życia wiecznego dla nich w obliczu Pana. Ciebie prosimy. I za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy wierzyli, że nie musimy łowić ryb, że nam je Chrystus sam przyniesie usmażone z dobrym chlebem. To pokazał apostołom. Byśmy pamiętali, że On jest wszechmocny, byśmy Mu ufali, wierzyli i szli Jego drogą. Ciebie prosimy. Panie Jezu Chryste, daj nam stanąć w prawdzie i doświadczyć pełni naszej nędzy, abyśmy naprawdę zgłodnieli na Twoją prawdę zawartą w Słowie Bożym, zgłodnieli na Twoją miłość zawartą w sakramentach i przyjęli to wszystko ze smakiem serca, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.